Czy to ptak, czy samolot? Nie, to ja w kwadratowym świecie i z tej strony DarkKirito, siemano wam wszystkim. Zaczynamy nową serię na moim kanale, nazywać się będzie Lucky Islands. I tutaj właśnie po update'cie wakacyjnym yy, są nowe mapy, my jednak zagramy na starszej mapie Candy, a ja na nią po prostu pączki mówię, no bo praktycznie tu nie ma innych słodyczy, tylko pączki. A candy to cukierki z tego co wiem, czy słodkości. No słodkości głównie. No i tutaj odliczanie zaczyna się, dwanaście osób. No i dla tych, którzy nie wiedzą, jest to, to na serwerze CubeCraft. Jest to modyfikacja do Skywarsów, modyfikacja dająca Lucky Bloki. O, dostaliśmy łuki, strzały, pięknie. No i oczywiście rozwalamy takie. No to przegraliśmy chyba, bo tutaj atakuje już nas Enderman, więc ja się wynoszę. Zagramy inną po prostu mapkę. No niestety czasami tak się zdarza, żadnej broni nie mając, nie mamy szans z Endermanem, więc to było z góry przegrane. Ale tutaj spróbujemy na neście. No i tu dziesięć sekund i zaczynamy zabawę. Oczywiście jeśli macie propozycje jakichś minecraftowych gierek, które mogliby, mógłbym zagrać z wami, czy samemu, to oczywiście zostawcie komentarz. Dla zwiększenia zasięgu też zostawcie prawilną łapkę w górę, jak również prosiłbym o zostawienie subskrypcji i dzwoneczka, bym miał motywację dalej nagrywać, a myślę, że seryjka wam się spodoba. Też w planach w przyszłości mam zrobienie singla, też oczywiście z waszym udziałem, czy to na jakichś live'ach, czy w odcinkach, to już się zobaczy. A nie, mamy drzewo, dobrze. Tu nawet kolejne są, fajnie. Idziemy jeszcze po... A jakby mi tu chciał ktoś wejść, to zostawmy pułapkę. Tu jeszcze jest jeden lucky block. No taki średni. A tu bloki do budowania, to na razie chwilowo nie. Jak coś będę wiedział, że tam są. Niestety nie mamy żadnego kilofa. Hmm. Yy, ale bloku do budowania tu mamy, więc nie ma co się martwić. Tu zrobimy sobie mieczyk. Tu zrobimy sobie portki. Tu zrobimy sobie O, i pięknie. Tu spróbujemy rozwalić. Trochę to potrwa. Ale tu też są lucky bloki, dlatego warto. Hmm. Co, co? Ja to zrobię tak. Niestety straciliśmy chyba blok żelaza. Same Dragon Breathy. Hm. Tu zrobimy taki myczek. Tu zrobimy szybko klatę. O. I pięknie, ja już jestem gotowy do wpierdzielu. Tu woda. Tu łuki, strzały. Spadaj. Moje. A tu dziura kolejna. Dosięgnę? No niestety nie. Będziesz mi tu strzelać, to ja ci pokażę, jak się strzela. Ping. Ping. Nie ma co marnować strzał, jak wiem, że nie trafię. Ale za to zrobimy takiego myka. Brzding. O, i pięknie. Tam chyba nikogo już nie ma, bo widzę silverfishe. Myślę, że to one się pobawiły troszkę. Tam ktoś jest. Z tego, co widziałem. Powinno starczyć. Mam nadzieję, że nikt mnie nie zestrzeli w tym czasie. O, pięknie. A i teraz możemy się bawić. To też jest niebezpiecznie. No gdzieś tu chyba jest T N T. Tutaj ktoś ma podobną sytuację do mojej, jeśli chodzi o budowę, o lucky bloki i tak dalej. No gdzie on jest? Co, ucieka przede mną? Niemożliwe. Przecież mam takie same szanse.
Tam jest Knight. Zostało nas trzech. On. Gdzie on jest? Jeszcze się zastanawiam, jak tutaj oni to rozwalają. Nie wiem, gdzie on jest. Mam nadzieję, że tam jest jeden, widziałem. Coś tu się ciągle buduje. No. Psztink. To nie jest. Hmm, to było dziwne, no ale spróbujemy może na drużynowych. Chodź. No i zobaczymy. No i tutaj bloczki. Kilofik, pięknie. To już mogę się zaposiłkować tym bloczkiem. Tutaj dostaliśmy jeszcze grappling bowa. Kutaki. Potrzebuję kawałek podłogi. Mamy mieczyk. Tak. Tak, tak. I pięknie. Tutaj nasz kolega ciekawy, czy ogarnia, bo na razie widzę, że rozwala lucky bloki.
Tutaj jeszcze sobie zrobimy. Będę chamski, nie zrobię nic. Dajcie zrobić chleby cioty. Coś ci nie idzie to strzelanie, kumpel. Ktoś tam spadł. Nawet wiem kto. Dziękuję. No i pięknie. To się przyda, to nie. To nie. To nie. To tu. Tak, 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 tak. Zwykły łuk też się przyda. Zostały jeszcze dwa teamy. Tam nikogo już nie ma. Zobaczymy, czy to ma taki zasięg. To ma taki zasięg. To się zaskoczony mile czuję, że udało mi się wleźć na prosiaka. No i stąd spróbuję wypatrzyć naszych przeciwników. Jeden jest tam. Ciekawe, gdzie tamta dwójka jeszcze. To może być. No, tam są wszyscy. Stąd będzie ciężko. No, jestem w lepszej pozycji od nich ze względu na to, że jestem wyżej. Niech przestanie się kręcić w głowę. O kurde, nie mam już szał. No to może być już problem. A, rzucać limon. Hmm. Nie mam żadnych...
Tylko ja i wy. Hmm. Jak by to zrobić? Ja sobie czekam tutaj. Będzie z dwoma ciężko. No niestety z dwoma nie miałem szans. Leawe. No i dobra ludziska, no dziś nie wyszło. Dzisiaj nie wyszło niestety, jednak wszystko co dobre kiedyś się kończy, dlatego zachęcam Was do zasubskrybowania kanału dla większej e, liczby odcinków, chociażby z tej serii, czy też z innych, które zamierzam e, nagrywać dla Was. E, Myślę, że ten tryb jest tak wyczepisty, tak mi się bardzo podoba, że na pewno jeszcze będą odcinki. Dlatego zachęcam Was do zostawienia łapki w górę, subskrypcji. No i ja dziękuję Wam. Na razie.